Dzień dobry, moi drodzy, witam Was serdecznie w poniedziałek na Klubie Książki. Dzisiaj już ostatni rozdział, rozdział siedemnasty, streszczenie sztuki bycia zdrowym. Tak. Zdrowie jest doskonale naturalnym działaniem organizmu, normalnym życiem. Istnieje źródło zdrowia we wszechświecie. Jest ono żywą substancją, z której stworzone są wszystkie rzeczy. Żywa substancja przenika, przesiąka i napełnia wszystkie przestrzenie wszechświata. W swojej niewidocznej postaci żyje we wszystkich formach, a wszystkie formy się z niej składają. Dla przykładu przyjmij, że bardzo czysta para wody, wodna o dużej przenikliwości przenika i przesiąka przez bryłę lodu. Lód składa się z żywej wody, jest żywą wodą w swojej postaci, podczas gdy para również jest wodą, bezkształtną, przenikającą formę z niej zrobioną. Przykład ten wyjaśnia, w jaki sposób żywa substancja przenika wszystkie rzeczy z niej zrobione. Wszelkie życie od niej pochodzi, jest wszelkim życiem, jakie istnieje. Uniwersalna substancja rozumuje i przybiera kształt swoich myśli. Jej myśl o jakiejś formie stwarza tę formę, a myśl o ruchu powoduje ruch. Nie może przestać myśleć, więc zawsze będzie tworzyć. Musi podążać w kierunku pełniejszego i, zupełnie, i zupełnego wyrażenia siebie. Oznacza to pełniejsze życie i doskonalsze działanie, czyli idealne zdrowie. Moc żywej substancji zawsze skierowana jest ku doskonałemu zdrowiu. Jest to siła, która występuje we wszystkich rzeczach, powodując ich doskonałe działanie. Siła, która dąży do zdrowia, przenika wszelkie rzeczy. Człowiek może w swoich myślach związać się z tą siłą, uczynić ją swoim sprzymierzeńcem lub zupełnie się od niej odciąć. Człowiek jest jedną z form żywej substancji, ma w sobie źródło zdrowia, źródło zdrowia, jeśli działa w pełni konstruktywnie. Powoduje, że wszystkie mimowolne czynności życiowe człowieka odbywają się w doskonały sposób. Człowiek jest myślącą substancją, która przenika fizyczne ciało, a czynności zachodzące w jego organizmie kontrolowane są przez jego myśli. Wewnętrzne procesy jego organizmu będą zupełnie zdrowe, jeśli człowiek będzie myślał tylko o doskonałym zdrowiu. Pierwszym krokiem do osiągnięcia całkowitego zdrowia musi być stworzenie koncepcji zupełnie zdrowego samego siebie, wykonującego wszelkie czynności w sposób, w jaki robi to zdrowa substancja. Stworzywszy tę koncepcję, należy związać się z nią mentalnie, zrywając jednocześnie wszelkie realie z chorobą i niedyspozycją.
Jeśli to zrobimy, a myśleć będziemy o zdrowiu optymistycznie w swojej wierze, spowodujemy, że źródło zdrowia uaktywni się do konstruktywnego działania, uwzględniając wszelkie dolegliwości. Możemy otrzymać dodatkową siłę od uniwersalnego zdrowia życia poprzez wiarę. Wiara napełni nas pełne czci i wdzięczności postrzeganie zdrowia życia. Świadomie akceptując zdrowie, które nieustannie dostajemy od żywej substancji, będąc za nie słusznie wdzięcznym, wykształcimy w sobie wiarę. Niemożliwym jest, aby myśleć wyłącznie o doskonałym zdrowiu, jeśli nie wykonujemy swoich dobrowolnych czynności życiowych w zdrowy sposób. Dobrowolne czynności życiowe to jedzenie, picie, oddychanie i spanie. Myśląc wyłącznie o zdrowiu, wierząc w zdrowie, zdrowo jedząc, pijąc, oddychając i śpiąc, musimy być zdrowi. Zdrowie jest wynikiem myślenia i działania w pewien sposób, a jeśli chory człowiek zacznie myśleć i działać w ten sposób, źródło zdrowia w nim samym przechodzi do konstruktywnego działania i uzdrawia wszystkie jego choroby. Zdrów-, źródło zdrowia jest takie samo w każdym i jest związane ze źródłem życia wszechświata. Jest w stanie uzdrowić każdą chorobę i zacznie działać, jeśli będziemy myśleć i postępować zgodnie ze sztuką bycia zdrowym. Każdy zatem może osiągnąć pełnię zdrowia. Tak, moi drodzy, to był ostatni już rozdział. <clears throat> Takie streszczenie tego wszystkiego, o czym była mowa i o tym naszym zdrowiu, tak? Bo chodzi o to, że zdrowie jest właśnie takim naturalnym, takim stanem naszego organizmu, prawda? Chodzi o to, żebyśmy mieli też zdrowe myśli, zdrową taką wiarę w to uzdrawianie i to właśnie pozwoli wykorzystać tą taką wewnętrzną naszą moc. No dobrze, moi drodzy, no ale żeby osiągnąć to idealne zdrowie, no to podsumujmy. No przede wszystkim ym, należy myśleć y, pozytywnie o zdrowiu, tak. Y, chodzi o to, żeby nawet wizualizować siebie jako osobę pełni zdrową. Tak, ale też, moi drodzy, chodzi o to, żebyśmy wykonywali e, codzienne czynności, czyli właśnie w odpowiedni sposób. To właśnie jedzenie, picie, oddychanie, odpowiednia ilość snu, prawda, w zdrowy, właściwy sposób, o którym była mowa w tych wszystkich wcześniejszych rozdziałach. No i też otrzymywać oczywiście wdzięczność, moi drodzy, wdzięczność za to, że możemy być zdrowi. No i co? No, na takie zakończenie już, moi drodzy, takie kilka takich wskazówek, e, takie podsumowujące wskazówki do praktyki. To pierwsze, moi drodzy, wizualizacja zdrowia, tak? Czyli codziennie Wyobrażaj sobie siebie jako osobę zdrową, tak, pełną taką energii, siły, yy, witalności, po prostu zdrowie, zdrową. Po drugie, pozytywne myślenie. Tak, bo nasze myśli mają niesamowitą moc. I chodzi o to, żebyś eliminował ze swojego umysłu, jeśli przyjdzie ci jakaś myśl o chorobach czy jakichś tam niedyspozycjach, to mówisz stop i odrzucasz tę myśl, tak? A bardziej koncentrujesz się cały czas na, na tym, żeby być zdrowym. Dobrze. Po trzecie, zdrowe nawyki. Tak, zdrowe nawyki, czyli pamiętamy jedz, jak jedz. Jedz wtedy, kiedy czujesz po prostu pragnienie tego głodu, tak? I pamiętamy jeszcze, że bardzo ważne jest rozgryzanie każdego kęsa minimum dwadzieścia pięć trzydzieści razy, aż do takiej płynnej substancji, bo przecież później nie mamy zębów, tak? Żeby to bardzo dobrze zostało też te potrzebne nam składniki wchłonięte, asymilowane. Dobrze, co jeszcze tam było jedzenie? Później było oddychanie, tak? Oddychaj głęboko, oddychaj spokojnie, tak? Chodzi o to, żebyś praktykował te ćwiczenia oddechowe, które podawałam przykłady też w wcześniejszym rozdziale. Co jeszcze? Zadbaj, mój drogi, o odpowiednią ilość też snu, no bo sen jest tak bardzo nam ważny. Podczas tego snu, zanim pójdziesz jeszcze spać, oczywiście podziękuj za to, że kładziesz się spać, podziękuj za to, że wstajesz zdrowy. No i podczas tego snu regenerujemy cały swój organizm, to jest bardzo ważne, tak? No i właśnie tak jak mówię, ta wdzięczność, ta wdzięczność, moi drodzy, praktykowana codziennie jest naprawdę niesamowita i, i dużo nam w życiu zmienia i daje. Uwierzcie. No i co jeszcze najważniejsze, jeszcze ruch, ruch i aktywność, ale oczywiście taką podejmuj umiarkowaną aktywność, taką dla Ciebie, dla Twojej przyjemności, to co Ci sprawia, żeby to nie był Twój jakiś przymus, nakaz, to żeby Ci sprawiała przyjemność i żeby to było systematyczne. Tak. Także, moi drodzy, przestrzegajcie tych zasad yy, i życzę Wam naprawdę bycia w pełni takim zdrowym i wzmacniajcie też swoją wiarę w te takie naturalne siły organizmu, bo mamy w sobie naprawdę nieograniczone możliwości. Dziękuję bardzo, życzę pięknego tygodnia i do zobaczenia za tydzień, a już będzie to nowa książka, następna, także zapraszam. Pozdrawiam serdecznie, do widzenia.